Witam Was bardzo serdecznie w mojej kuchni. Dzisiaj będę gotować kapuśniak, ale kapuśniak troszkę inaczej. E, powiem Wam, że będzie to kapuśniak taki e, bardziej lekki na żołądek, ale zupa będzie dalej rozgrzewająca i dość syta. I już Wam mówię, co będzie mi potrzebne. Ale najważniejsze to jest to, że wszystko zrobię w jednym garku. A ja takie potrawy lubię, kiedy nie muszę mieć tutaj nastawiane garków, tylko wszystko zrobię w jednym. Ale mówię Wam, co mi będzie potrzebne i co przygotowałam sobie dzień wcześniej. Tutaj mam około dwóch litrów wywaru z kości wędzonych. Taki wywar możecie sobie zrobić dzień wcześniej. Po prostu zalewacie kości wędzone około trzema litrami wody yy, i gotujecie po prostu około dwóch, dwóch i pół godzin. Czekacie, aż wystygnie, odcedzić na sitku i taki macie wywar. Jeżeli nie macie takiego wywaru, jest jeszcze jedna opcja. Około, tak jak mówiłam, dwóch litrów wody. Dodajemy aromat dymu wędzarniczego. Taki aromat można kupić na znanym portalu aukcyjnym e, i on kosztuje torebeczka około dziesięć do piętnastu złotych i wystarczy Wam to naprawdę na bardzo, bardzo długo. I przy y, y, fajny ten y, aromat tego dymu można używać do różnych, różniastych y, y, potraw. Także można w ten sposób zrobić. Do tego będzie nam potrzebne, ja w sobie dzisiaj rano obgotowałam kilogram żołądków indyczych. One są już obgotowane prawie mięciutkie, takie, że jeszcze dziesięć minut i już będą miękkie. I po prostu je odcedziłam z tej wody, tą wodę wylałam. Będzie nam potrzebna jedna pietruszka, kawałek około dwadzieścia centymetrów, piętnaście, yy, takiego niedużego pora, jedna większa marchewka, około pięciu ziemniaków, już mam takich średnich, o, obranych. Będzie nam też potrzebna kapusta kiszona. Ja sobie kupiłam i zupa, smak zupy będzie też zależeć właśnie od kapusty kiszonej. Kupujcie dobrą kapustę kiszoną, smaczną, która Wam smakuje. Tak jak teraz otworzycie, spróbujecie i Wam smakuje, to znaczy, że z tej kapusty można gotować zupę, można zrobić surówkę, bo po prostu jest smaczna. Jeżeli Wam nie będzie smakować kapusta, to cokolwiek byście nie dodali, po prostu ta kapusta dalej będzie niedobra. Ja kupiłam, to nie jest żadna reklama, kupiłam taką kapustę bio.
Bardzo smaczna w smaku. Tutaj piszę masa netto siedemset pięćdziesiąt gram, ale po odsączeniu jest sześćdziesiąt deko kapusty. Do tego będą nam potrzebne dwie łyżki stołowe kaszy pęczak. Więcej nie trzeba, kasza zwiększy swoją objętość i to jest wystarczająco. Do tego kilka ząbków e, czosnku. E, może być mniej, może być więcej, wszystko zależy od tego, jak lubicie. Może być też czosnek suszony. Do tego dodajemy, ja dodaję jedną paprykę pikantną, e, taką suszoną. Je, nie lubicie na pikantnie, oczywiście pomijacie. Dwa liście laurowe i tutaj mam kilka kuleczek ziela angielskiego i kilka kuleczek jałowca. Jałowiec bardzo dobrze e, smakuje, podkręca smak kapusty kiszonej, dodaje do bigosu, do e, każdej praktycznie potrawy, która zawiera kapustę kiszoną. E, I to by było, słuchajcie, na tyle. I zaczynamy. Ja kapusty kiszonej nie będę płukać, ponieważ my e, kapuśniak lubimy wtedy, kiedy on jest naprawdę kwaśny. Wywar mój, bo ja mam wywar z kości wędzonych. Można też zrobić, słuchajcie, wywar z kurczaka wędzonego. Wtedy też oczywiście yy, ten nasz wywar będzie taki bardziej delikatny yy, dla naszego żołądka. Do tego wywaru, bo u mnie było, nie ma aż tak dużo tłuszczyku, dodam, ale to jest opcjonalnie, łyżkę masła. Łyżkę masła. Ja mam masło smakowe. O, taki kawałeczek. Ja mam masło smakowe. Jest to masło o smaku papryki, chili i czosnku, ale może być takie zwykłe masło. Nic y, nie będzie się, bo i tak dodajemy tutaj paprykę i czosnek, także nic nie szkodzi. I tutaj ja zapalam gaz. O. I jak zacznie mi się wywar gotować, to do Was wracam. Wywar nam się gotuje. Do tego wywaru daję dwie łyżki kaszy pęczak przepłukanej w zimnej wodzie. Nalałam tu wody, przepłukam wodę, wylałam i taki przepłukany pęczak daję tutaj. Napiszcie w komentarzu, czy jedliście już taki kapuśniak z kaszą pęczak. Tych kilka ziemniaczków. Wiadomo, jeżeli ktoś lubi gęstszą zupę, da troszkę więcej ziemniaków lub troszkę więcej kaszy. Tylko z kaszą nie przesadzajcie, bo ona napęcznieje i zrobi jej się dużo więcej. O, tak.
Zakryję pokrywką i będę gotować na małym ogniu około dziesięć do piętnastu minut do miękkości e, ziemniaków. Kasza nie musi być jeszcze całkiem miękka, ale ziemniaczki tak. Widzimy się za piętnaście minut. Ja w międzyczasie pokroję na grubej tarce marchewkę i pietruszkę, a w półkrążki pokroję pora. Po piętnastu minutach nasze ziemniaczki są już ugotowane i taką łyżką cecakową po prostu razem z tym pęczakiem wszystko wykładam do jakiegoś talerza czy miseczki. Pęczak wiadomo, że jeszcze jest niedogotowany, ale to nic nie szkodzi. Chodziło przede wszystkim, żeby on się podgotował, a ziemniaczki, żeby się ugotowały i były miękkie. Ziemniaczki teraz odstawiamy. Gdyby nam się wygotowała woda, dolewamy wrzącej takiej wody z czajnika. Dodaję tutaj nasze warzywa starte na tarce. E, marchewkę na takich grubych oczkach, pietruszkę na grubych oczkach, a por na takie półkrążki. O, dużo warzyw. Daję więcej marchewki, dlatego że my lubimy kapustę kwaśną i ta marchewka doda nam troszeczkę słodyczy. I gotujemy na małym ogniu. Pod przykryciem do miękkości warzyw to będzie znów dziesięć piętnaście minut. Za ten czas, o, niech się tutaj gotuje, bo zaraz tutaj dodamy nasze obgotowane żołądki. Ja nasze żołądki e, będę po prostu, bo to są indycze żołądki i one mają takie chrząstki tutaj między e, żołądkami. Ja to po prostu ścinam, to z miłą chęcią zje nasz piesek. O. A to, co zostało, zaraz wam pokażę. O. Przekrajam tak na pół. O. I będę kroić w taką kostkę, żeby po prostu lepiej było jeść po prostu w zupie. O. A tak jak mówiłam, żołądki są obgotowane, one prawie są już takie gotowe do jedzenia. I do naszych warzyw Dodaję pokrojone, patrzcie, w kosteczkę żołądki z indyka drobiowe, te, które wcześniej sobie obgotowałam. Czy można dać żołądki z kurczaka? Otóż, oczywiście, że można, tylko z nimi po prostu jest więcej pracy. Bo są mniejsze, a wiadomo, że przed gotowaniem, obgotowaniem ich trzeba po prostu e, je umyć, obczyścić, a żołądki przez to, indycze przez to, że są dużo większe, robi się to po prostu szybciej. I gotujemy, bo warzywa nie są jeszcze miękkie. Jeszcze dajmy im z dziesięć minut. A patrzcie, zapomniałabym. Wrzucamy teraz nasze e, te e, jałowiec ziele angielskie, liść laurowy wrzucamy. Wrzucam papryczkę taką właśnie, e, ja mam wędzoną, pikantną, ale tak jak mówiłam, można to pominąć. I ja sobie kroję w kółeczka czosnek, ale można przecisnąć przez praskę lub dać suszony, albo nie dawać w ogóle, jeżeli nie lubicie. Jeżeli lubicie do zupy, tutaj można dodać jeden, dwa, trzy grzybki wędzone. Można też dodać przyprawę kminek, jeżeli lubicie, e, lub kumin. Ewentualnie można dodać też, e, e, jak to się nazywa, majranek. O. Majranek też można dodać do kapusty. Pasuje, ale ja nie będę. Dzisiaj będzie u mnie taka właśnie zupka. O. Taka, powiem Wam, że nawet delikatna, ponieważ nie ma tu dużo tłuszczu, żołądki drobiowe nie mają w ogóle tłuszczu. Troszkę tłuszczu jest z tego masełka, którego dałam, i troszeczkę naprawdę z kości wędzonych. I tak jak mówiłam, jeżeli dacie tutaj e, zamiast na kościach wędzonych wieprzowych, a dacie nóżkę czy dwie nóżki z kurczaka wędzone, będziecie mieli wywar, to też to będzie taki delikatny e, bardzo wywar. I zaczynamy, to już zakrywamy i bierzemy się za kapustę. Ja kapusty yy, kroić nie będę, dlatego że patrzcie, moja jest pokrojona, o. Ona jest bardzo krótka, pokrojona, więc nie będę jej kroić. Odcedzać, mm, odcedzać troszkę odcedzę, po prostu sok zleję sobie tutaj do e, szklanki, do jakiegoś kubka, dlatego że jeżeli uznam, że zupa jest za mało kwaśna, to sobie doleję. Jeżeli lubicie mało kwaśną zupę, to musicie kapustę opłukać, dać na druślak, przelać zimną wodą lub wrzątkiem i dopiero wtedy wrzucić tutaj do garka, to wtedy wiadomo, będziecie mieli kapuśniak trochę mniej kwaśny. My uwielbiamy kwaśny kapuśniak, więc ja tej kapusty nie będę płukać. Widzimy się za dziesięć minut. Warzywa są już miękkie i teraz dodaję kapusty kiszonej. O, tak. Tutaj sok z kapusty kiszonej, który po prostu wycisnęłam i na razie nie dodaję. Gotujemy teraz do miękkości kapusty kiszonej. Wszystko zależy, jaką kapustę mieliście. Ja zobaczę po około pół godziny, czterdzieści pięć minut, jak moja kapusta będzie, e, czy już będzie miękka, czy, czy jeszcze nadal twarda. Pod przykryciem malutki gaz, niech się pomalutku gotuje. Po czterdziestu pięciu minutach już sprawdziłam, e, kapustę jest bardzo mięciutka, a w sam raz e, właśnie w zupce. Sprawdziłam też, czy nie potrzeba czegoś tutaj dodać. Jedynie czego pozbędę się, to pozbędę się tych jałowca i ziela angielskiego, żeby mi tutaj nie pływało w zupie. No już smak oddało, także nie potrzeba tutaj. O. I jeżeli komuś brakuje jakiejś przyprawy, można dodać jeszcze pieprzu. Ja nie będę dodawać, bo ja, jak widzieliście, wsadziłam tutaj taką papryczkę ostrą. Także pieprzu dodawać nie będę. Można dodać e, majeranek, też nie będę. O, jest tu nasza papryczka. Ją już też wyciągnę, bo ona już nie jest potrzebna. O, żeby czasami taka ostra komuś nie trafiła się w talerzu. Ja nic więcej dodawać nie będę. Jest a w sam raz dla mnie, jeśli chodzi o smak. I teraz tą kaszę, którą żeśmy wyciągali z ziemniakami, ona ląduje do zupy. O. Gotujemy jeszcze około pięciu minut i zupę mamy gotową.
Także około pięciu minut na malutkim ogniu i mamy zupkę gotową. Zupka bardzo fajna. Przede wszystkim jest tutaj pęczak, a pęczak to źródło błonnika. Do tego nie ma tu dużo tłuszczu, bo nie ma tutaj kiełbasy, nie ma tutaj boczku. Jest tylko troszkę, tam naprawdę było troszeczkę tłuszczu na, na kościach wędzonych i tak jak widzieliście dodałam, ona jest żółciutka, bo dodałam troszkę masła. E, same w sobie żołądki tłuste nie są, także naprawdę bardzo fajna, rozgrzewająca zupa. Mam nadzieję, że spróbujecie, bo jest naprawdę pyszna, ale nie obciążająca żołądka, no chyba że ktoś nie może jeść kapusty kiszonej, to jest całkiem, całkiem inny temat. Ale nie mająca tłuszczu, rozgrzewająca zupa jest gotowa, jest naprawdę pyszna, także polecam spróbować właśnie dodać troszkę pęczaku i ugotować tak, jak ja ugotowałam. Jak Wam się zupa podoba, to poproszę o łapkę w górę i widzimy się na następnych filmikach. Do zobaczenia, pa pa!